A W P za trzydzieści pięć złotych, aberracja chromatyczna, mogę wam ją rozdać, no bo nie widzę przeciwwskazań, ale musicie dobić trzydzieści pięć łapek w górę. Spróbujmy zrobić taki próg, jeżeli się uda, rozdam komuś z was tą A W P-kę. Musicie tylko zostawić dowolny komentarz oraz subskrybować ten kanał wraz z dzwonkiem. Powodzenia. Darmowe skiny za wykonywanie prostych questów to jedna z wielu rzeczy, które oferuje wam strona PirateSwap. Służy ona do kupowania oraz wymieniania waszych skinów. Na stronie znajdują się również konkursy z ciekawymi nagrodami. Do tego wszystkiego mam dla was kod promocyjny lipilek, który daje wam aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Nie czekaj, działaj, link oczywiście znajdziesz w opisie. Dobra, jesteśmy już na evencie Chaos Crew, czyli sianie chaosu totalnego. Moi drodzy, skrzynki wszystkie znacie. Jeżeli oglądacie moje odcinki, to wiecie, co otwierać, jeżeli macie mały balans. A jeżeli jesteśmy już przy balansie, to przypomnę wam o kodzie promocyjnym lipilek, który daje wam dziesięć procent więcej do depozytu oraz darmową kaskę na start. Także jeżeli macie mały balans, to otwieracie sobie te na trybie bitw na skrzynki, możecie sobie naprawdę sprofitować. Monkey Business za dwadzieścia siedem dolców też bardzo spoko skrzynka, a my dzisiaj mamy osiemset dolarów, co jest naprawdę sporą kaską. osiemset dolarów to jest mnóstwo kasy, jeżeli chodzi o otwieranie skrzynek, więc myślę, że będziemy mogli sobie coś przyfarcić. Mam taką nadzieję, mam taką nadzieję, że uda nam się coś przyfarcić. Na sam początek tryb Borrow odpalamy dla czterech graczy bitwa. Same skrzynki z trybem Joker, więc jakby mamy równą szansę na to, że wypadnie nam jakiś kozacki item. Dropnąłem rolkę, więc jest bardzo dobrze. Jak na sam początek z tej skrzynki za siedem stów mamy lorka, mamy lora Butterfly Knife, więc myślę, że zgarniamy całą tutaj tą bitwę. Mam taką nadzieję, że nic się tutaj nie stanie, co spowoduje, no właśnie, nie wierzę, co spowoduje, że to przegram. No i tak się też stało. Dropnął A W P Prince za cztery sto, gdzie wcześniej wypadły rękawice za dwa dziewięćset, no i tutaj ten profit uciekł mi koło nosa, a szansa była naprawdę ogromna. Miałem szansę na wygranie Butterfly Knife Lore. Właściwie to wygrałem już, wygrałem już go, ale no został mi on odebrany, no bo to nie był jeszcze koniec bitwy, przez co po prostu poległem. No trudno. Dobra, otwieramy skrzynkę za pięćset pięćdziesiąt, ale w trybie bitw i możemy otworzyć takie dwie z maksymalnym borrowem, powinno jakoś to dobrze pójść. Robimy cztery, robimy sobie tak i za sto dziesięć dolców tworzymy sobie tą bitwę. pięćset pięćdziesiąt dolarów, no mocna skrzynka. Jeżeli trafię tutaj bonus rolkę, a nie trafiłem, no to, to naprawdę może być taki sam sukces jak poprzednio. Niestety tego sukcesu nie będzie. Tutaj znowu nie udaje mi się wygrać. No ostatnio nie mogę się coś wybić, jeżeli chodzi o taką większą kasę i zrobienie profitu właśnie z jakiejś większej kasy, to coś nie mogę się po prostu zgrać, jeżeli chodzi o to. Otwieram jakieś złe skrzynki, coś robię nie tak za każdym razem. To myślę, że będzie mocna bitwa. Na pewno będzie mocna bitwa, bo jakby są bardzo dobre skrzynki na start wrzucone i na sam koniec jest bardzo droga skrzynka, bo aż tysiąc pięćset dolarów z trybem Joker, także tak naprawdę to, co wypadnie tutaj z tych małpich skrzynek, nie ma w ogóle żadnego znaczenia, bo to nie będzie wyznacznikiem tego, kto prowadzi. Wyznacznikiem tego, kto prowadzi, będzie ta oto skrzyneczka i obym dropnął bonus rolkę, proszę. Ja pierdzielę, dropię mega dobrą kosę, ale chłop obok dropi. W ogóle wcześniej wypadła Wildfire'ka za siedemdziesiąt dolarów z tego. To nieźle. No autotronika. Chłop dropi autotronikę za dwa dwadzieścia. No nie udaje mi się tego wygrać po raz kolejny. Myślę, że tej bitwy nie ma sensu robić. W sensie nie ma sensu dodawać tych skrzynek, jeżeli używamy tego. Dajmy sobie trzy takie. To będzie ostatnia próba zrobienia profitu. Ostatnia próba zrobienia profitu. Mam nadzieję, że się uda. Serio. Dobrze jest. Jest bardzo dobrze. Proszę, proszę. Naprawdę potrzebuję tylko jedną bitwę. Serio. Tak, jest okej. Oby nic teraz nie wypadło, żaden bonusowa rolka. Dobrze, mam ja bonusową rolkę, jest świetnie. Wygrywamy to, widzowie. Wygraliśmy to już na pewno. Kolejne Sport Glovesy Vice. Mamy dziewięćset trzydzieści pięć dolarów i wychodzimy z profitem z tego odcinka. I wychodzimy z profitem z tego odcinka, także podniosłem się, moi drodzy państwo, z dna. Odbiłem się od dna, że tak powiem, dlatego że no, byliśmy już blisko klęski, ale udało nam się skombekować. I jeszcze na sam koniec endgame'owa bitwa. Polecimy ją za pięćset osiemdziesiąt jeden dolarów. Zaryzykuję, bo jeżeli uda mi się wygrać, to będzie naprawdę bardzo duży profit. Jeżeli mi się nie uda wygrać, no to będę trochę na waste i tyle, po prostu. Mogę sobie na to pozwolić. Spróbujmy. Jak na razie nie jest dobrze. Teraz już powinno się zacząć dziać. Teraz już powinienem dostawać skiny, proszę. Jest źle. trzysta dolarów dostałem. To się nie może udać. Bez bonusowej rolki jeszcze na końcu. piętnaście tysięcy dolarów. What the fuck. Jakie tu są w ogóle skiny. No gdyby udało się to wygrać, wiadomo, ja bym nie dostał takiej ogromnej kwoty, bo ja używam trybu borrow na dziewięćdziesięciu procentach, więc jakby dostałbym odpowiednią kwotę do tego, ile pożyczyłem, ale no lecą mocne skiny, lecą naprawdę mocne skiny i da się, da się to wysnajpić, tylko trzeba oczywiście tych prób podejmować więcej. No my dzisiaj już tych prób więcej nie podejmiemy i tak wyszło dobrze, że z tej najdroższej skrzyni Shen, Hen, nie wiem jak się czyta, to udało nam się wygrać te dziewięć stówek, więc skombekowaliśmy, bo to był tak naprawdę już totalny all-in. No nic, dzięki wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, jeżeli chcecie A W P-kę, aberrację chromatyczną, no to trzydzieści pięć łapek wbijacie. Dowolny komentarz, subskrypcja wraz z dzwonkiem. Powodzenia.